Dobra, musimy trochę nadrobić, jeśli chodzi o czas, ponieważ mamy końcówkę marca, a w grze mamy początek lutego, także zrobimy sobie takie highlightsy przez parę meczów ligowych, żeby trochę nadrobić czas. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy 11 luty mecz z Górnikiem Zabrze. No to jedziemy, let's go. Dobra. To ma wyglądać w ten sposób, że będzie raz właśnie atak, raz defensywa. Zobaczmy. Aha. O kurde, ale w ogóle piła, no śmieszne, to było akurat śmieszne. Dobra. I teraz znowu ataku, no okej, czyli na razie my bez ataku jesteśmy, super. Dobrze się to zaczyna. Dobra, no spokojnie. O, kolejny atak, no proszę, nic nowego. I fajnie było, jakbyśmy my trochę też coś zaatakowali, nie? Szczególnie, że mamy lepszy skład. Ale nas minął, Polanco.
O kurde. Co to się wydarzyło? Ej, my nie chcemy zrobić... Co? Co jest? Czemu nie mam żadnej akcji? Będziemy się tylko bronić? Chłop trafił w ogóle w słupek z sekundy, nie z metra. Też było mega dziwne. Jak mają tak wyglądać te symulacje, to chyba ich nie będziemy grać, no bo ja nawet nie mam okazji do strzelenia bramki, ja mam znacznie lepszy skład, no nie. No jest wreszcie kontraatak, kurde, w 61 minucie mamy pierwszy atak, któremu może pomóc zdobyć bramkę. Dobra, niezgoda. Niezgoda. Nie. Puszcza Soloran, uwaga. To może być groźne. Niezgoda, lecz na winu zawodnika. Jarek, niezgoda! 1-0, tak jest. Dobrze, mamy prowadzenie. Ale mam jakieś lagi w cutscenkach, jakieś problemy z grą są, ewidentnie. Mhm. Będzie trzeba to sprawdzić. No trudno. Przetrwajmy ten mecz. No tytoń, dobrze, dobrze. No mamy atak. On to chodzi. Jeszcze do... O, jak tam wybił szczupakiem? Co tam się wydarzyło? No dobra, mamy 1-0 w pierwszym meczu. Ale widzę, że trzeba będzie zrobić przerwę, bo laguje cutscenki coś dosyć poważnie. Nie wiem, czym to jest związane. Trochę to kiepsko wygląda, ale zaraz temu zaradzimy. Tylko takie problemy były. Mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Mecz z Koroną, myślę, nic trudnego przed nami. Myślę, że nawet damy zagrać na przykład młodemu Łotyszowi. Pięczek też niech zbiera minuty w takich spotkaniach. Tutaj Portugalczyk. No chyba tyle. Chyba tyle. Trzy zmiany zrobimy sobie. I oczywiście play highlights. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ostatnio w Górniku, w meczu z Górnikiem dziwna sytuacja, ponieważ mieliśmy może dwie akcje, cały czas to Górnik atakował, dziwo. Ale zobaczymy, jak to będzie właśnie z Koroną Kielce, która ma tylko 20 punktów. No i zaczynamy mecz na wyjeździe.
Crossing opportunity for Puszcza, okej. Ależ podanie. Tu mamy 1-0. Jarek Niezgoda. Ależ podanie od Nouriego tam wyszło. Tylko to nie wiem, czemu znowu jakieś przycięcie było. Może to było jakieś... Nie wiem, zobaczymy zaraz. Mam nadzieję, że nie powtórzy się sytuacji meczu z Górnikiem. Na razie te scenki wyglądają dobrze. Zobaczmy powtórkę jeszcze akcji w ogóle. Nie, nie zobaczymy tej powtórki, ale ładne to było. Naprawdę ładne podanie doświadczonego Francuza. Też może skończyć karierę w ogóle, to byłoby dużym ciosem, bo potrzebujemy doświadczonych zawodników, szczególnie na europejskie puchary, które już niebawem. Oj, okazja dla Korony, ale niedokładny strzał. Ojej. Czemu jak ja mam piłkę, to laguję? Jak mam przeciwnik? Dziwne, dziwne, dziwne te highlights działają. Zobaczymy, jak to będzie teraz. No patrzcie, jaka sytuacja w ogóle teraz dla Jarka Niezgoda. By Jarek Niezgoda zablokowany. No teraz nie przycięło. No coś z tymi highlightami chyba jest nie tak po prostu. No. Nie są chyba dobrze zoptymalizowane do grania. Mamy rzut rożny. Marianuja, i Koda z poprzeczką, Portugalczyk. I teraz Korona w natarciu, 65. minuta. A fantastycznie Łotysz zablokował ten strzał. Pięczek ładnie się pod akcję. Castaneda, to musi być 2-0 takie. Nie, nie ma bramki. O nie, jak do tego nie trafiliśmy? Jeszcze byśmy nie stracili bramki. No nie, no to była okazja na domknięcie wyniku aktualnie. No. Nie zebraliśmy drugiej piłki, jeszcze Korona w natarciu. Dobrze, niedokładne przyjęcie, nie ma karnego, nie ma, nie ma. Dobrze, dobre wejście i mamy kolejne zwycięstwo 1-0. No właśnie takie sytuacje, że możemy sobie zbierać te punkciki. Oczywiście po jednym punkcie. Znaczy po jednej bramce, przepraszam. Żeby zbierać właśnie po te trzy punkciki, zbierać je.
Dobra, na razie wszyscy zadowoleni, ale mamy tutaj Team Spirit, nie? Zobaczcie w ogóle na tabelę. No 6 punktów już przewagi, no my chyba idziemy nawet po mistrza kraju aktualnie. Dobra. Danny Welbeck, Oxlade-Chamberlain, ile oni są warci? 4 miliony euro. Danny Welbeck, kurde, no mógłby do nas przejść. Oxlade-Chamberlain 10, no to dużo, ale ten Danny Welbeck... A, klauzula. Kurde, 12... No dobra. No to są nasze cele transferowe. Danny Welbeck i Alex Oxlade-Chamberlain. Dobra, mamy teraz końcówkę, ostatni mecz w lutym. Jeszcze trochę przed nami zostało tych meczy. Tak powiem, zwycięskiego składu się nie zmieni. No, Kracjum nie sobie pogra. Walski. Tak, bo na razie tutaj Ład musi zbierać koncentrację. Nasz zawodnik z Kataru. Czas na mecz z Zagłębiem, zobaczymy. Na razie idziemy jak maszyna, no. Ale śmieszne stroje. Nawet nie wiedziałem, że mają takie stroje w Zagłębiu. W Lubinie, no dobra. No i mamy karno, o Jezus. Dobra. Artur Krasjon. Czy Mołdawianin trafi pierwszą bramkę z tak zwanego wapna? Nie ma bramki, o Boże. No to się zaczyna. Czemu w ogóle Krasjona przypisał? Przecież mamy tylu zawodników, którzy lepiej wykonują te karne. No nie mogliśmy zrobić teraz kontrę. Ale to trudno, dobra. No patrzcie, jaka to jest dziura, ale tam będzie obrońca z tyłu. Patrz, taki tak zwany ten libero, nie? Ale Jarek tutaj sobie poradził, Boże święty. Jarek nie zgoda, musi to trafić, tak jest 1-0. O Jezus Maria, świetny napastnik. Znakomita forma Jarka. Oho, long crossy, to jest tutaj akurat w highlightach zauważyłem, że long crossy są mega OP. Przynajmniej u przeciwnika. Chociaż nie, teraz nie pykłem. Ale czasami była taka sytuacja, że na przykład na wolną pozycję wychodzi zawodnik. Ale mamy kontrę, patrzcie.
Oj, Castaneda w ostatniej chwili mu odebrano piłkę, niestety. No i mam akcję, proszę bardzo, co tu się dzieje, ale długa akcja. Czy coś się zepsuło? Bo ej, coś się zepsuło, bo im... Dobra. Pogramy trochę dłużej. Dobra. Kontratak, okej. Ojej, ależ to rozegraliśmy. No nie, czemu tam Niezgoda nie wchodził? Zagłębie Lubin z kolejnym atakiem, mamy drugą połowę, no dobra. Dobrze, dobrze. Zagłębie Lubin z kolejnym atakiem. Kurczę, fajnie by było, jakbyśmy to jednak my coś zaatakowali na koniec i... Dobrze, dobrze. No patrzcie, nie możemy... W ogóle w drugiej połowie nie mieliśmy żadnego ataku. No nie ciekawie to wygląda. Trzeba być bardzo skuteczny w tych highlightsach, bo jeżeli tutaj na mecze będą się kończyć wynikiem 1-0. No ale przepchał to Peletanowicz. I Makowski jeszcze tutaj rozgrywają na skrzydle. Ale Walski dobrze. Jest, puszcza. Solo run. Okej, ojej, ale patrz jak ustawienie, to trzeba będzie szybko skontrować. Ale solo run, że nie, to takie solo run to możecie sobie wsadzić, to już naprawdę wolę mieć normalną akcję niż taki solo run, gdzie ja ledwo co ruszam piłkę i obrońca na pełnym biegu już mi ją odbiera. No ale dobra, jest zwycięstwo, nie ma co narzekać, no. Znowu 1-0, ale... No ale nie ukrywam, że to dziwnie to wygląda, nie? Ten tryb, no. Ta akcja ostatnia, to na pełnym biegu powinien iść Niezgoda, a nie tak zwalniać. Mamy kolejną rozmowę z graczem. Dobra, I'm proud of you, okej. Nie wiem, czemu mam po angielsku, to właśnie tak się pozmieniała ta gra, że nawet mam po angielsku, a miałem po polsku przecież, nie? Ale trudno. Lecimy dalej, jak to wygląda? No mamy, łapiemy, łapiemy tam.
Potencjał 60. No to jest, o, to jest potencjał na ekstraklasę tych trójka, także spoko w sumie. Zobaczmy sobie na biuro. Kalendarz. Ile mamy tych meczów? No jeszcze musimy 3 mecze. No dobra, czyli Jagiellonia, Cracovia i Piast. Tak, bo tu to jest 24 niedziela. No to jest przerwa na kadrę akurat. W ogóle możecie pisać w komentarzach, jak przewidujecie wynik baraży z Walią, czy na przykład widzielibyście jakiegoś Walijczyka w składzie, albo Estończyka. Bo przecież kilka dni temu premier tego odcinka graliśmy z Estonią. <clears throat> No słuchajcie, no przepraszam, czasu po prostu mimo. My na razie zwycięskiego składu nie zmieniamy. Chociaż nie. Marian Uja sobie wejdzie. Musi być jakaś rotacja w składzie. Znaczy dobra, nie. Zostawmy tak. Tak, jednak zostawiamy. Zwycięskiego składu się nie zmienia. Praktycznie mamy taki fajną, powiedzmy, 16, 17, która prezentuje w miarę równy poziom i może rywalizować w Ekstraklasie. Dobra, Jagiellonia Białystok przyjeżdża do Niepołomic na mecz z Puszczą. Nie Zion. Siwy Bajeran. We własnej osobie, moi drodzy. Dobra, zaczynamy. Jesus Imaz. Oczywiście z przodu. Riyad Nouri, ależ... Oj, tutaj Skrzypczak w ostatniej chwili odebrał. Ładnie to się prezentowało. Oj, oj, na szczęście. Zaliczyłem jako kontratak, no dobra. Trochę kiepsko. Ale może akurat trafimy z tego bramkę. Nie, za mocno sobie puściłem piłkę. Chociaż jeszcze walczymy, dobra. Jeszcze mamy piłkę. Oj, fantastycznie tutaj Litwin to zrobił.
Jarek Niezgoda, ale zablokowany tam na dwa razy, kurde, no niestety. Ale czyli co, ja rozumiem teraz, że jak zrobiliśmy ten jeden kontratak, to nie będziemy mieć żadnej akcji w meczu, na to wychodzi. No proszę bardzo. Dobra, o Jezu, ale go skasował. No puszcza, dobra, atak, atak puszczy. Tam jest pewnie libero. Chociaż nie ma. Ja, ojej, ojej, nie, no nie ma pomocy w ogóle. To jest takie też wychodzenie sam na sam, sam na trzech obrońców. A patrz, patrz, jaka to jest przestrzeń. Ja nie rozumiem tego, czemu my nie mieliśmy takiej przestrzeni? Dobra, to bez większych problemów. No na razie to się nam zapowiada na remis, bo wychodzi na to, że my nie będziemy mieć żadnego ataku. Tak patrząc na to, jak mecz z Koroną wyglądał, czy wcześniej z Górnikiem. No, ale zastawił się Iwans, kurde. Marczuk, na szczęście. Nie ma bramki, mamy rzut rożny. Znaczy z rożnego to my rzadko trafialiśmy w karierze, ale może akurat teraz to się zmieni, jest atak na piłkę. Dobra, jeszcze utrzymujemy, utrzymujemy. Ojej. Dobra, jeszcze utrzymujemy piłkę w grze. Ale że Meksykanie... O! Nie, nie, no ale tam jest naprawdę obrona Częstochowy. No remis, remis, no powiem wam szczerze, no... No dobra, przyjmiemy to na klatę, no sam podjąłem taki tryb. Nie zmienia to faktu, że bardzo niesprawiedliwie to wygląda, że mamy jeden rożny w drugiej połowie, jeden może atak, a oni mają znacznie więcej, pomimo tego, że nasz skład po prostu wygląda no lepiej, nie? No ale dobrze, nie przejmujemy się tym, bo sytuacja jest i tak komfortowa dla nas. Idziemy dalej, czas na mecz, moi drodzy, z Cracovią na wyjeździe. No w sumie na wyjeździe teraz aktualnie. O proszę, mamy tutaj problem. Będzie trzeba to zmienić, bo traci nam koncentrację Krasion i Nouri i Kutka. Trzeba będzie to zmienić, bo widzę, że teraz skupili się na uzyskaniu energii, a powinno być teraz na kondycji. No nic. Czas na mecz z Cracovią.
Greenkeeperzy tutaj przygotowują telewizję Canal Plus oczywiście. Tak, tak, na pewno tak wygląda Kraków przed meczami. Bank. Sam wiem, bo mieszkam. Oby tak to się nie skończyło. Pomylili koledzy z jej stroje ewidentnie. No za późno. Aha, ile loose ball miałem, okej, mogę nie zdążyć tej piłki. No dobra. Ej, szczerze niepotrzebne są te informacje, naprawdę. Już bym i te odliczania, już bym sobie dawno wykonał ten rożny. Teraz tak o tym myślę. A, i to nie jest rożny, ej, dobra. Spoko. Oj, Antuna, ale już to zakręcił. Jarek niezgoda koło bramki. Czyby kolejny remis, bo mieliśmy jedną akcję na krzyż? No i patrzcie. Mieliśmy dwie akcje na krzyż, z czego to był jeden rożny. No nie, no kurde, kiepsko, no. No zaraz przegrałem przez to ligę, no ale dobra. Powiedzmy, że gra stara się symulować patrząc na poziomie drużyn, no to okej, no. Musimy trochę nadrobić z tym czasem, także już przeboleję te dwa remisy. Nie zmienia to faktu, że dziwna sytuacja.
Dobra. Czas na ostatni mecz z Piastem Gliwice. W ramach tych symulacji. O, ktoś wyjechał na kadrę. Zobaczymy. Okej, czyli mamy dwa powołania. Nikt z polskiej kadry nie jest powołany, ale Wad do Kataru i Antuna do Meksyku. To w sumie spoko. Takaż to sytuacja, proszę bardzo. Dobra. Dobra, na razie dwa zwycięstwa, dwa remisy. To teraz czas to zmienić, moi drodzy. Czas zrobić trzecie zwycięstwo, nie? Oby nie porażka. Ostatni mecz w ramach tych szybkich symulacji. Raczej będziemy z tym kończyć i będziemy starać się już częściej wrzucać po prostu i więcej tych meczy. No to mieliśmy po prostu nadrobić, że tak powiem, datę, nie? No, patrzcie, jak mi odebrał, no nie, no co niesamowite to jest. Bardzo, nie podoba mi się ten tryb grania, naprawdę. Ciężko to się tak gra, jak... O. Ale w ogóle akcja, w ogóle szczapy, to w ogóle jakbyśmy grali normalną FIFA, to by nie przeszła nigdy taka sytuacja. Okej, czyli mamy na razie 3 ataki Piasta, 4 już w tym meczu mamy 1, okej. Taka dziura się... O Jezus Maria. Kontratak teraz, dobra. Dzięki, że mi daliście kontratak od bramkarza. Super. Nie po co wy odliczacie te różne, żebym dawno wykonał. Jarek niezgoda? O, proszę. A, proszę. Żadnej główki nie możemy wygrać, nie? O czym ty mówisz, że my żadnej główki nie możemy wygrać? O, Piast Gliwice, tak? Już piątą akcję, my mieliśmy dwie, okej. Super. No, znakomicie, kurwa. No, tiki-taka, Maradona. Puszcza atak, dobra. Musimy trafić, ostatnia akcja.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Ostatnia akcja meczu. Gasimy światło i już nie gram ten tryb, bo naprawdę to jest tak nierównomierne. Spokojnie bym takie mecze mógłbym wygrać 2-0, albo wiecie, no więcej akcji, a tu mamy mało akcji po prostu nawet. Wiecie, o co chodzi. Ważny wynik, nie? Ale co, rozegraliśmy 5 meczów w symulacji. Dodrobiliśmy trochę, że tak powiem, datę. No i mamy 3 zwycięstwa, 2 remisy, 11 punktów. Także spoko. Następny mecz końcówką marca. Mecz z ŁKS-em. W tabeli, moi drodzy, na miejscu. No 4 punkty przewagi. 4 punkty przewagi. Potem Legia 10 aż punktów straty, Jagiellonia, Lech. Także no, jest szansa na coś. Widzimy się na streamie w środę. Tak, zapraszam na streama w środę na pewno. No i co, życzę udanych, jeśli ktoś nie będzie oglądał Foresta, to życzę wesołych świąt. Następny odcinek właśnie w sumie święta, no to udanych przygotowań do świąt, a życzenia świąteczne złożymy w następnym odcinku. Trzymajcie się.